Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałem dzisiaj pokazać Państwu wnętrze pawilonu siedem na trzy, siedem metrów długości, trzy metry szerokości, wyposażonego w aneks kuchenny wraz z wyposażeniem, czyli płyta ceramiczna, dwupalnikowa, lodówka, zlew z baterią wraz ze zastosowanym Przy okazji zamontujemy w La Cobeli w najczęstszych lokalach zamontujemy L E D. Pawilon jest doposażony również w toaletę. Toaleta składa się z umywalki z szafką stojącą. Wszystko jest skryte. Dodatkowo obróbki czarny mat. Ściany widzimy tutaj lamel, który dodaje wyglądu estetycznego pawilonowi, ociepla niejako wnętrze, plus wykładzina o wysokiej klasie ścieralności. Zastosowane są dwie lampy, dwa plafony typu L E D, które w zupełności wystarczają doświetlić pawilon. Pawilon ma dwie witryny stałe fix, pionowe, plus drzwi. Oczywiście witryny i drzwi są wykonane w aluminium, w ramach aluminiowych, antracytowych, w kolorze nawiązującej do płyty. Jeszcze raz chcę pokazać. Jak już Państwo się pewnie zorientowaliście, nie widać nigdzie przewodów do gniazdek. Tak, one są ukryte, skryte są w ścianach. Tak tym wyróżniają się nasze pawilony, że ta instalacja jest tak zwana skryta. Wygląda to estetycznie. Dodatkowo nad kuchnią zainstalowany jest w nawiązaniu do Lacobela, lamela, który jest na ścianie toalety. Nawiązuje również ten, który jest nad szafkami. Tworzy całość.
Dziękuję za obejrzenie materiału. Zapraszam do odwiedzenia naszej strony, jak również naszej firmy i zamówienia pawilonu u nas. Firma Kacperpol. Dziękuję.